No dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie w nowym, wydaje mi się, że bardzo domowym vlogu. Ja, słuchajcie, nadaję dzisiaj już trochę później jak na mnie, ale chciałam Wam pokazać. Wczoraj zrobiłam sobie pielęgnację i nałożyłam to serum z trehalozą z Basic Lab i nie wiem, na ile to kwestia leku, który przyjmuję, że wiecie, moja skóra się teraz zmienia, a na ile kwestia właśnie tego serum, albo na ile kwestia niespędzania całych dni na zewnątrz. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale powiem Wam, że dzisiaj mam totalnie inną skórę. Ona jest taka gładka w strukturze, nie tylko w dotyku, ale właśnie taka jest gładka w strukturze. Tutaj, gdzie miałam takie mocniej podkreślone pory, że one były jakby głębsze, to tego nie widać. Usta mam nadal popękane, nie patrzcie na to, strasznie mnie to drażni i... A, dzisiaj będę musiała podskoczyć do centrum handlowego, to wskoczę jeszcze do Ziai i kupię sobie lanolinę, bo powiem Wam, że nic tak nie działa na te usta, nic ich tak, no po prostu nie zalepia jak ta lanolina. Muszę jeszcze wstąpić do sklepu zoologicznego, bo musimy odrobaczyć Mariusza, już sprawdziłam w książeczce, że przypada jego termin. I co jeszcze chciałam Wam... A, bo chciałam Wam coś pokazać. Aha, ojciec już wyrzucił. Chciałam pokazać Wam to Ringo, które kupowałam w... Gdzie to było? W Kiku? W Deals? W Deals chyba. No słuchajcie, 3 dni i już było w kawałkach, więc może jak będę w zoologicznym, to zobaczę jakieś inne ringa, bo mam wrażenie, że jednak one się jakością między sobą różnią. Wiecie, chciałabym, żeby Mariusz miał taką zabawkę, której nie zniszczy po 3 dniach. Na pewno wszystkie te sznurkowe odpadają, więc może takie ringo mi się uda dostać. I jeszcze słuchajcie, muszę wskoczyć do Zary. Powiem Wam tak, bardzo zbliżamy się do sprzątania jesiennej szafy, chociaż jesień to już trochę się spóźniłam. No ale wiecie, o co mi chodzi. I kilka ładnych lat temu, myślę, że to było jakieś 5-6 lat temu, zrobiłam taką akcję, nie wiem, nazwę ją chyba 0 sentymentów, bo wywaliłam z szafy dokładnie to, w czym nie chodziłam. I były tam na przykład nowe sukienki, które próbowałam sprzedać na Vinted 55 lat. Dziewczyny się targowały, mówiłam Wam w ogóle o tych przygodach, jakby mnie już tam nie ma, ja nie chcę w tym uczestniczyć, bo ja po prostu nie mam cierpliwości. Pamiętam też sytuację, że jedna dziewczyna kazała mi zmierzyć Zmierzyć w sensie wymiary dokładne podać, nie wiem, długości rękawa od wewnątrz, od zewnątrz, po prostu mnóstwo tego. Ja się wtedy akurat przeprowadzałam i ten kardigan miałam na samym dnie pudełka. Słuchajcie, ja to wszystko wywaliłam. To oczywiście było pogniecione, ale ja jej to pomierzyłam i ona to wyświetliła i nawet nie odpisała. Ja byłam taka na siebie wściekła, że w ogóle na to poszłam, że jakby od wtedy... I byłam też wkurzona na siebie, że dopuściłam do tego, że mam nadmiar po prostu tych rzeczy, w których i tak nie chodzę. W szafie się nie domyka, jest wieczny bałagan i ścisk i wtedy, za przeproszeniem, wypieprzyłam wszystko, co mnie drażniło, w czym wiedziałam, że nie będę chodzić. I słuchajcie, nosiłam się teraz z tym 2 albo 3 lata, żeby znowu zrobić to samo, bo po prostu tych rzeczy przybywa, mimo tego, że ja nie kupuję dużo, ale to tu jakaś koszulka, a to pójdę do Ciuchlandu, kupię jakąś bluzkę, coś tam, coś tam. I ja po prostu w tych rzeczach później nie chodzę, bo ich jest za dużo. Albo źle się w nich czuję i no powiem Wam, że jestem już bliska tego, żeby znowu zrobić akcję 0 sentymentów, żeby wywalić takie rzeczy. Szczególnie tutaj myślę o spodniach, stąd też właśnie dzisiejsza moja planowana wizyta w Zarze, bo chcę sobie kupić rurki z elastanem. Nakupowałam tych Mom Jeans 100% bawełna, dobrze mówię, tak? No i one nie są rozciągliwe, nie są komfortowe na przykład do siedzenia w domu, czy do jazdy kilkugodzinnej samochodem. A pamiętam, że kiedyś miałam właśnie z Zary takie rurki, 2 albo 3 lata, które no porwałam, bo tak często w nich chodziłam i one były przewygodne, bo właśnie były z elastanem, były komfortowe i rozciągały się, ale w sumie z perspektywy czasu patrzę na to w ten sposób, że wolę jak się rozciągają, niż po prostu jak są takie mega sztywne, zwłaszcza po praniu, że chodzę jak Terminator. Więc właśnie chciałabym takie zwykłe, jakieś proste rurki z elastanem i zdecydowałam się na wywalenie tych spodni, w których nie chodzę, bo ostatnio, słuchajcie, nałożyłam spodnie, to 2 albo 3 pary tak testowałam, wiecie, bo to też nie jest tak, że ja wywalę bez sentymentu i nara. Tylko jak mam zastrzeżenia do jakichś rzeczy, nakładam te rzeczy na cały dzień. I wtedy wiem, czy ja w tym będę chodzić, czy nie. No i traf chciał, że w tych spodniach nie czuję się komfortowo i ja stwierdziłam, że nie. Nie będą mi psuły spodnie humoru cały dzień, a później nie będą jeszcze zalegały w szafie, bo ja i tak ich nie nałożę. Więc po prostu będę pozbywać się takich rzeczy. Mam też stare swetry, które są na przykład porwane, które nie wyglądają już dobrze, bo mają 6, 5, 6 lat, więc tego też się chcę pozbyć. Chcę po prostu zrobić takie czystki w szafie, żeby zostały tylko te rzeczy, które lubię. Więc właśnie dzisiaj mój przydługi wywód a propos planowania szafy, ale planuję właśnie taki film. No i chcę właśnie skoczyć do Zary po takie wygodne rurki, bo szykuje nam się fajny, chillowy weekend i nie chcę po prostu być w spodniach, w których się źle czuję, albo w których mi widać tyłek, albo które mi zjeżdżają, albo które mnie obciskają i boli mnie brzuch. Także tyle z moich wynurzeń na wstępie filmu. Fajnie. <laughs> Zapraszam Was na vloga.
A jeszcze słuchajcie, bo to przed górami w sumie chyba było. Pierwszymi i drugimi, więc no już jakiś czas temu marka Koi wysłała mi kosmetyki. Ja nigdy ich nie testowałam, <laughs> więc oczywiście, że będziemy to robić razem.
Zobaczcie tutaj. Ja jestem, szczerze, jestem mega ciekawa. No weźcie się kartki. Jestem mega ciekawa, bo słyszałam same pozytywne opinie o tych produktach, a nigdy ich nie miałam. Nie ukrywam, że chciałam przetestować, ale za jakiś czas. Rozumiem. Chciałabyś swój tyłek w to pudełko wsadzić? Nie chcę cię martwić, ale to może być ten sam klimat, co z mamy spodniami. <laughs> Cześć! Cześć! Przedstaw się. Powiedz, że jesteś śniegorobem. Nieważne. Dobra, słuchajcie, <laughs> wracając do tematu. Wracając do tematu, więc temat wraca. Poszedł temat. Najbardziej chyba ciekawią mnie te dwa kosmetyki i jeszcze trzeci, który na pewno sobie zamówię, ale to za jakiś czas, bo zrobiłam już, wiecie, zapasy, więc wystarczy. I tak, to jest serum dwufazowe, eliksir nawilżający i krem do cery wrażliwej. I ja Wam już przeczytam, no bo to brzmi naprawdę fajnie. I tak, słuchajcie mnie, proszę ja Was. <laughs> Eliksir nawilżający, czyli to się ponoć nadaje na dzień. Serum nawilżające pod krem na dzień, kwas hialuronowy i peptydy intensywnie nawilżają i odbudowują skórę, a także wspomagają... Jezu, jąkam się. A także wspomagają działanie nałożonego później kremu. Eliksir ma lekką, nietłustą konsystencję i nadaje się do każdego typu skóry. Fajnie, bo kończy mi się moje serum na dzień, więc zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Wiecie, że ja teraz wszystko, co tłuste, nawilżające, kojące, <laughs> koi, haha, przyjmę w każdych ilościach. I to brzmi bardzo fajnie. To jest, słuchajcie, serum dwufazowe. I jak pokazałam to na Instagramie, to kilka z Was mi napisało, że macie już którąś z kolei butelkę i nie przestaniecie tego używać. I to jest tak. Genialny kosmetyk, który robi cuda ze skórą suchą, odwodnioną i przesuszoną. Intensywnie nawilża, odżywia i delikatnie natłuszcza. Polecamy stosować na noc. Może być stosowany samodzielnie. Mniemam, że to przez olej, dzięki czemu nie trzeba już, wiecie, zamykać serum. I teraz jeszcze tak, ja mam tutaj krem do cery wrażliwej i przeczytam Wam, to must have przy skórze naczynkowej, trądzikowej i skłonnej do podrażnień. Jestem ciekawa tego kremu, ale ja bardzo dużo słyszałam o tym. Krem z bakuchiolem, retinolem roślinnym, działa lekko złuszczająco, rozjaśniająco i przeciwzapalnie. Jestem tego mega ciekawa. Co prawda ja teraz nie mogę używać takich kosmetyków, ale ja sobie go wpiszę wpiszę sobie ten krem w notatniku, w telefonie i będę po prostu o nim pamiętać. Też nie ukrywam, że Karolina bardzo zainteresowała mnie marką Skintra i też bym chciała przetestować kilka rzeczy od nich, więc słuchajcie, moje notatki będą pękać w szwach, no ale na razie jak widzę po mojej cerze przesadzać raczej nie mogę, czyli właśnie takie delikatne, nawilżające, jakieś wypełniające, wiecie, i te sprawy.
Peeling na razie będzie musiał poczekać, ale też słyszałam, że jest spoko, bo on jest z morelą, czyli w sumie to chyba Koi jest cały naturalny, nie? No, tak się przygotowałam. No ale dobra, tak to wygląda, więc słuchajcie, będziemy mieć nowe kosmetyki do testowania, ale jak skończę, chociaż jedno już skończyłam, ale jak skończę jeszcze jedno serum, w ogóle piękne jest to pudełeczko. Dobra, chciałam Wam pokazać szybciutko i wyszło, no jak zwykle. No dobra, i tutaj słuchajcie, przyniosłam spodnie pokazać Wam, których się pozbywam. Tutaj są takie <clears throat> jasne niebieskie rurki ze Stradivariusa, w których nie czuję się za dobrze i w sumie od początku się nie czułam, ale jeszcze wtedy musiałam je kupić, mimo tego, że od początku szału nie było. Tutaj z kolei są spodnie z Reserved, w których bardzo dużo chodziłam swego czasu, ale nie wiem, na ile tutaj aparat to odda. Myślę, że będzie widać nawet. Kiedyś pies poplamił mi, nie ten pies, poplamił mi spodnie i ja zaczęłam je tak jakby przepierać zmywakiem i tutaj widać, są na nich takie jasne smugi. Dla mnie do niczego się to nie nadaje, ja się w takich spodniach źle czuję, nie chcę mieć, Mariusz, odejdź, nie chcę mieć, wiecie, w szafie takich zniszczonych spodni, które mam gdzieś po prostu z tyłu głowy, jak je nakładam, że one są zniszczone. To są, słuchajcie, jeginsy z, Boże, chyba z H&M-u. Tak, one mają milion lat, ja w nich, nie wiem dlaczego, ale widać, jakie są cienkie takie gniciuchy. Ja w nich swojego czasu robiłam wszystko, są już <laughs> poprzecierane w kroku. Kiedyś używałam ich nawet do malowania mieszkania. Wszystko tutaj zeszło na szczęście, ale one są po prostu stare, ja już w nich nie chodzę, służyły mi dzielnie, naprawdę fajnie. O, a to jest nietrafiony zakup. To są spodnie, słuchajcie. Ja już prowadziłam na pewno kanał i pokazywałam Wam je na YouTubie. I to są spodnie z Reserved, bo widziałam u dziewczyn, że chodzą właśnie w takich spodniach w paski i na przykład w Birkenstockach latem. Ja stwierdziłam, że ja muszę to mieć i bardzo mi się takie spodnie podobają i chcę przetestować, czy to jest mój styl. Miałam je dwa razy na sobie, za każdym razem czułam się jak pajac, to w ogóle nie jest mój krój, nie jest mój fason, to w ogóle nie jest mój styl, więc mimo tego, że miałam je na sobie, tak jak mówię, dwa razy, no to nie oddaję je bez sensu, żeby mi, wiecie, leżały i wkurzały mnie, ale wypróbowałam, <laughs> wiem, że to nie jest na pewno dla mnie. Tutaj z kolei mamy spodnie takie cygaretki, trochę bardziej eleganckie, takie w kolorze khaki z H&M-u. Bawełna, chodziłam w nich swego czasu całkiem sporo. Teraz z nich wyrosłam. To raz, a dwa, że one są po prostu dla mnie za płytkie już. Ja jakoś nie lubię teraz takich płytkich spodni, jak ledwo się schylę i wyskakuje mi tyłek, no to nie jest dla mnie. Oj, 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 czekajcie, bo moja kubka rośnie i się rozwala. Tutaj właśnie kolejny taki przypadek, spodnie skąd? Ze Stradivariusa, high waist, No właśnie to są te spodnie, o których Wam mówiłam, że mi zjeżdżają z tyłka, mogę je podciągnąć wysoko, zaraz mi zjeżdżają. Nie wiem, jakiś, po prostu widzę, że chyba spodnie ze Stradivariusa to nie jest trafiony model dla mnie. Mają parę ładnych lat, więc też miały prawo się zużyć, ale totalnie, totalnie nie. I tutaj ostatnie, o, też ze Stradivariusa. I to są, słuchajcie, dziwne spodnie, bo one już mają wyższy stan. Natomiast, żeby je podciągnąć, to ja mam pourywane szlufki. Trochę zostają na miejscu, ale tutaj to jest jakieś tak twarde, albo są po prostu za małe. Wchodzą mi tak w brzuch, niekomfortowo się w nich czuję, nie podobają mi się i za każdym razem, mimo tego, że tak, wiecie, jak leżą, no może tutaj nie wyglądają na jakieś bardzo takie piękne, ale ogólnie ich kolor jest spoko, te przetarcia są spoko, ale nie wiem, za każdym razem jak je nakładam, upewniam się w przekonaniu, że to nie są spodnie dla mnie i ja chcę się ich pozbyć. I tak jeszcze zostawiłam kilka takich par, którym może dam szansę, albo to są materiałowe, na przykład te w panterkę z H&M-u, w których chodziłam latem. No to wiecie, takich spodni się nie pozbywam, raczej tutaj eliminuję takie, w których na pewno nie będę chodzić jesień, zima. No bo jakby zbliżający się sezon mam w głowie, znaczy zbliżający się w zasadzie już trwający sezon mam w głowie, a nie letni. Także proszę bardzo, ile par spodni się pozbywam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu par spodni się pozbywam. Zyskuję luz w szafce i wiecie, i taki spokój, że naprawdę będę miała dżinsy, po które sięgam. Zostawiłam sobie jeszcze odpowiednich, a nie, wiecie co, ja też się ich pozbędę. Przyniosę jeszcze właśnie takie granatowe z Zary, które są, mam wrażenie, jeszcze płytsze i zawsze jak w nich siadałam, to musiałam za przeproszeniem mieć kij w tyłku, żeby mi tyłek nie wypadł, więc będzie 8 par spodni, tego się pozbywam, zyskuję luz w szafie i luz w głowie. Tak jak powiedziałam, chcę jedne wygodne rurki sobie dokupić, mam mom jeans, mam białe spodnie, mam czarne i styka z byka. Dobra, a to idzie do oddania. O, o, wiecie co to jest? Jak ja mam wytrzymać do grudnia? Młode ty Jezu. Aaaa! Poczekasz? Bo ja nie. O Jezu, po co to postawiłeś tutaj? O Boże, może już jest grudzień? O Jezu, chyba wiecie co to, nie? Kalendarz adwentowy z Budzia. I to ta najbardziej wypasiona wersja. No widzicie, jaka ja musiałam być grzeczna przez cały rok, żeby taki kalendarz dostać. O Jezu. No dobra, słuchajcie, stety, niestety, światło mamy jakie mamy, ale nic z tym nie zrobię. Zabieram się za sprzątanie łazienki, mycie płytek, mycie kabiny, mycie wanny. Nie znoszę tego, ale raz na jakiś czas trzeba, szczególnie jak się widzi, że płytki zmieniły kolor. Zakasam rękawy, podciągam rękawice. Ktoś mnie kiedyś pytał, skąd ja mam takie różowe rękawice. Słuchajcie, wstyd się przyznać, ale one mają dużo lat, może i wyglądają jak nowe, bo rzadko ich używam, ale ja nie mam pojęcia, skąd one są. Albo od kogoś dostałam, Albo kupiłam po prostu tak dawno, że nie pamiętam, ale uważam, że są urocze. No i nawet mnie prawie zachęcają do sprzątania. Nie przedłużam, proszę bardzo, tutaj mam, to jest chyba z Deals, nie z Deals, tylko z Action od Karoliny, albo z Biedronki od mojej przyjaciółki. Jezu, to już ten wiek, że się takie prezenty kupuje. I clean do mycia okien, bo mam też okno do umycia. Ręcznik papierowy, gąbka, szczoteczka, samo życie. Jedziemy, zaczynamy!
Let go of my fears, let go of my fears. Let go of my fears, let go of my fears.
Słuchajcie, patrzcie, jaką super piękną kawę sobie zrobiłam w tej nowej szklance. Piję kawę i zbieram się na łowy.
Let go of my fears, let go of my fears. Let go of my fears, let go of my fears.
Słuchajcie, światło tu jest dramat, mam nadzieję, że mnie słychać, ale Zarę poniosło. W ogóle tak. Nie ma żadnych rurek, są wszystkie mom jeans albo dzwony. Znalazłam jakieś chyba 3 pary. Tutaj mam takie ciemne. Kurde, nic nie widać w tym świetle. Powiem wam, że chyba mnie poniosło z tą 40. Nie wiem, nie ma w ogóle tutaj, słuchajcie, wyboru. Przymierzę, zobaczę, jak to wygląda, ale mam za to bluzy i jedne dresy, zobaczymy. Mierzę, będę wam pokazywać. No tutaj nie, w ogóle w tym świetle to zobaczcie, mam celulit nawet na czole. Te chyba są z kolei za płytkie. Zaraz mi będzie tyłek widać. Nie wiem. Jeszcze jedne mierzę. No te są wygodne, słuchajcie, ciężko się... Może tu lepiej? Ciężko się je nakładało, ale... No ale tak to ich nie czuję. Tylko że boję się, że są za płytkie znowu. Znalazłam, słuchajcie, najwygodniejsze spodnie. Szkoda tylko, że majtki prześwitują. A tak serio to ich też nie biorę, bo tu chyba lepiej widać. Czuję się jak w namiocie. Ja i moje zakupy. Jestem już w swoich spodniach, ale mierzę teraz bluzę. Kurde, nie wiem, z której strony lepiej widać. Powiem wam, że jest całkiem fajna, miła w dotyku, jaśniutka, nie będzie widać kłaków Mariusza. Muszę się nad nią zastanowić i fajnie też do jasnych spodni wygląda. <laughs> Jest bardzo miła, ale nie jest taka, wiecie, za ciepła. I tu przeważa bawełna. Jezu, jak ja wyglądam. Nienawidzę, słuchajcie, przymierzalni. Chyba ją wezmę i ewentualnie jeszcze przymierzę w domu. O.
I druga bluza ma gorszy skład, lepiej się układa, ale pępek na wierzchu, więc trochę bez sensu. Kurde, nie wiem, ale jest fajna. Mierzę jeszcze jeden sweter i idę spróbuję te mom jeans. Dobra, słuchajcie, mamy to na pewno. Po tą jedną rzecz opłacało się przyjść. Sweter wiskozowy, w większości wiskozowy. Wygląda trochę jak bluza oversize'owy, a jest tak miły. I on, słuchajcie, taki brudny fioleto-różo-biel, ale jest mega. Dobra, odnoszę to i spróbuję jeszcze te mom jeans, zobaczę, jakie mają składy.
Zasłaniasz matkę, ty. Dobra, słuchajcie, wróciłam z Zary i mam kilka przemyśleń, zanim pokażę Wam, co wzięłam. Ja wiem, gdzie Ty byś chciał zobaczyć. A nie widać. Mam kilka przemyśleń, słuchajcie, zanim zacznę pokazywać Wam, co wzięłam. Po pierwsze to to, że nic się u mnie nie zmieniło, albo się zmieniło jeszcze na gorsze. Nienawidzę zakupów stacjonarnych. Nie znoszę przymierzalni, w których jeszcze dobrze nie zostawię torebki, kurtki, jestem już cała zapocona, jest mi mało miejsca i to nie jest tak, że ja mam klaustrofobię, tylko po prostu ja, żeby nałożyć spodnie, potrzebuję przestrzeni, a mierzyłam chyba 800 par spodni i upewniło mnie to w przekonaniu, że ja jednak online, tylko i wyłącznie zakupy online. Przepraszam, przepraszam, córka jeszcze chce wejść, uczestniczyć w dyskusji. Czy jeszcze ktoś? Może jeszcze sąsiadów zawołacie? No dziękuję, witam Was serdecznie. Zaraz będzie tu łazić jedno z drugim i ona będzie próbowała się dorwać do torby. Więc ja... A tutaj idzie ogon. A tu widzicie ogon. Więc ja naprawdę nie lubię zakupów stacjonarnych, to nie jest dla mnie, ja nie mam do tego cierpliwości. Jakby pomijam totalnie asortyment czy sklep, ja mówię ogólnie o swoich spostrzeżeniach. To jest jedna kwestia. Druga kwestia... Dobrze, misiu, mama wyciągnie te rzeczy, bo ja wiem, co ty będziesz robić. Proszę, tylko jeszcze rachunek, żebyś nie zjadła. Proszę, misiu. No i poszło. Dobra, więc tak, druga kwestia jest taka, że wzięłam trzy rzeczy, ale nie odrywam z nich jeszcze metek, bo chcę je jeszcze jutro rano, po prostu w ciągu dnia przymierzyć, żeby mieć pewność, że je zostawiam, bo zastanawiam się, słuchajcie, co będzie z tegoroczną jesienną garderobą u mnie, w sensie z nagraniem filmu z porządkami jesiennej garderoby, dlatego że ja postanowiłam się za to zabrać w tym roku kompleksowo, tak jak Wam wcześniej mówiłam, 0 sentymentów. Poczekajcie, jakby się aparat telepał, to Mariusz po łóżku skacze, zwariuje. I szczerze mówiąc, szkoda, że nie widzicie, co on robi.
Ja wzięłam Was na gościnny występ, ale nie musicie dawać aż tak czadu. Skończyli. No już, ale to po co się tak denerwować? Więc słuchajcie, ja szczerze mówiąc... Zaraz wyjdziesz. Nie widać w kadrze, co ty robisz. Więc ja, słuchajcie, szczerze mówiąc, nie mam na to całego dnia albo całych dwóch dni, żeby tylko przeznaczyć na wywalenie wszystkiego z szafy, nagrywanie tego, mierzenie, bo ja chcę teraz też zrobić takie gruntowne porządki właśnie z wywaleniem i z mierzeniem. I słuchajcie, ja postanowiłam po prostu robić sobie to, że tak powiem, po godzinach, po jednej jakby kategorii. Dzisiaj zajęłam się spodniami. Na pewno na dniach zajmę się koszulkami, takimi moimi basicami, taki jak ten, bo mówiłam Wam, a w ogóle skąd to się wzięło? Słuchajcie, ostatnio wstawałam rano do pracy, ja zawsze mam naszykowane ubranie dzień wcześniej, dlatego że wstaję wcześnie rano. I wiedziałam, w co się ubiorę, tylko jakby wystarczyło mi to zebrać. I nie wiem, co się stało z moją czarną koszulką. Prawdopodobnie my mamy w domu dużo czarnych rzeczy i prawdopodobnie zachachmęcił ją Krzysiek i wiecie, no pomyliło mu się. I nie miałam zwykłej czarnej basicowej koszulki, miałam natomiast białą poplamioną, czarną z dziurką. Wiecie, chodzi o to, że ja dawno nie robiłam takiego przeglądu, żeby się pozbyć pewnych rzeczy. Niektóre elementy zostawiałam do noszenia po domu, ale jakby to już jest za dużo. I ja muszę zrobić taki totalny remanent i pozbyć się tych rzeczy, dlatego też ciężko mi będzie nagrać, mogę Wam nagrać, nie wiem, za jakiś czas efekt końcowy. Ja też nie chcę narzucać na siebie ram czasowych, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, że porządki jesiennej garderoby, przepraszam Was za Mariusza. Mariusz, spokój, siad! No i siedź i mogę do Ciebie rozmawiać. Wróć się, wróć! Siad. Dziękuję. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że film z porządkami z jesienną garderobą nie powinien być w grudniu, natomiast ja teraz mam naprawdę zajęty czas i nie będę w stanie tego nagrać i poświęcić całego jednego dnia. Dlatego też właśnie będę robić to po jednej kategorii, tak zadecydowałam, poszły już spodnie, niedługo... Jezu, zwariuję z nimi. Jeszcze Mariusz tu zza kamery wystaje. Także tyle w kwestii garderoby. Nie wiem, na czym skończyłam, po prostu dzieciaki dzisiaj A ja, wiecie, jestem trochę już zmęczona, bo jednak ten dzień jest długi, poza tym mnie centra handlowe tak cholernie męczą, że ja, wiecie, fizycznie czuję się, jakbym, nie wiem, Mount Everest zdobyła. Dlatego też, słuchajcie, nie będę odcinała metek z tych rzeczy. Będę chciała je jeszcze jutro w ciągu dnia w świetle dziennym przymierzyć w domu ze swoimi innymi rzeczami. Właśnie zwłaszcza jeśli chodzi o spodnie, to na przykład spodnie z innymi butami, góry z innymi dołami. Dlatego też mam tutaj paragon i nad wszystkim czuwam. I jeszcze Wam powiem tak, zrobiłam już spodnie, na najbliższy termin idą t-shirty i mam gdzieś z tyłu głowy swetry, bo zrobiłam trochę taką przebiórkę, zastanowiłam się, których chciałabym się pozbyć, ale jeszcze tego nie zrobiłam i to nie są wszystkie swetry, a swetrów to ja trochę mam. Więc to tak wiecie, na najbliższy termin, jak chcecie, to będę Wam tutaj pokazywała co i jak, bo tak jak mówię, no sukcesywnie będę po prostu pozbywać się tych rzeczy. A jeśli chodzi o dzisiejsze zakupy, to tak, to co zobaczyłam od razu, no i oczywiście wygląda tutaj pięknie i w tym świetle, dlatego no nic z tym nie zrobię, słuchajcie. To jest taki wiskozowy, bardzo gruby sweter. Jest tak przemiły w dotyku. On jest, słuchajcie, jak taka oversize'owa bluza, jeśli chodzi o krój. Ma tutaj takie przeszycia z tyłu i z przodu. Na pewno jeśli go zostawię, zobaczycie go u mnie. Podam Wam od razu numer referencyjny, żebym nie musiała później szukać. Proszę bardzo, ja mam rozmiar M. I on jest właśnie w takim dziwnym kolorze, bo on jest praktycznie biały, ale ma delikatną domieszkę fioletu, lila, różu, coś w tym stylu. Bardzo mi się podoba i jak go przymierzyłam, to po prostu od razu czułam się tak mega komfortowo i nie chciałam go ściągać, więc zostaje. Druga kwestia to jest bluza, bo jeśli chodzi o bluzy, to też będę musiała się niestety pozbyć albo jednej, albo dwóch nawet, bo mam już naprawdę też po 5-6 lat bluzy, akurat czarne, które są już sprane. Ja też nie ukrywam, że ostatnio noszę mniej czerni, zwłaszcza po domu albo tak wiecie, na co dzień, dlatego że Mariusz generuje strasznie dużo kłaków i ja bardzo nie lubię, jak to widać na czarnych ubraniach. I tutaj kupiłam sobie taką bluzę, wszystko jest z Zary jakby co. Kupiłam sobie taką bluzę, ona jest beżowa i słuchajcie, ona jest trochę krótsza. Z racji tego, że ja teraz, od jakiegoś czasu, od dłuższego czasu przestawiłam się na spodnie z wysokim stanem, mi to nie przeszkadza, natomiast na chłodniejsze dni na pewno będę chciała pod koszulkę nakładać i tak wiecie, zakasać w spodnie. I taki jest numer referencyjny tej bluzy. Widzę, że miga mi bateria, świetnie. Straciłam czas na dzieciaki, a nie nagram tego. I ona jest taka beżowa, zwykła, klasyczna.
Ale też jutro będę wszystko mierzyć. I trzecia rzecz to są, słuchajcie, takie mom jeans, podobne trochę do tych, które mam, ale na pewno są bardziej elastyczne, bardziej komfortowe. I ja wzięłam tym razem 40, a i moja kolejna misja to, żeby schudnąć. Wzięłam 40, tutaj macie numer referencyjny. One są takie basicowe, ale chcę je jeszcze jutro przymierzyć, zobaczyć, jak wyglądają. Słuchajcie, miga mi bateria, ja już się żegnam na dzisiaj. Były porządki, były zakupy, ja jestem nadal śnięta, albo się nie mogę obudzić, albo jestem po prostu zmęczona, także kończę już tego vloga. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, co myślicie o tych moich gruntownych porządkach w garderobie i akcji zero sentymentu. No, będzie się działo. Znaczy wiecie, to dla Was to będzie tak na spokojnie, powoli, ale u mnie jednak no będą większe czystki i czystki, których nie robiłam już parę ładnych sezonów. Dobra, mam nadzieję, że Wasza jesienna garderoba jest już skompletowana, albo dajcie znać, kiedy robiłyście ostatnio czystki takie konkretne. Dobra, miga mi bateria, nie przedłużam. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie i dajcie kciuczka w górę. Pa! Za kamerę wystawię. Skończyłyście? Proszę dać mamie powiedzieć coś. Wracając do tematu, nie będę robić całego takiego filmu, tylko po to, żeby robić. Dajcie mi nagrać. Mama jest zmęczona. Mariusz, spokój. Zaraz wszyscy wyjdziecie do jasnej cholery stąd. <laughs> Przepraszam. I dlaczego taki kot tu fruwa? Czy mama może żyć?